Witam wszystkich. Z tej strony administrator Matt, administrator strony psx360.pl. Dzisiaj pokażę Wam bardzo prostą metodę czyszczenia wiatraków w naszej konsoli PlayStation 3. Nie wymaga ona, ta metoda nie wymaga ani otwarcia konsoli, ani żadnych narzędzi. Wystarczy, że jeśli wasza konsola jest włączona, wystarczy ją wyłączyć. Czyli po prostu wyłączam konsolę. Od razu powiem, że jest to tylko supportowane w modelach 80-gigowych i 40-gigowych, tych nowszych. Nie jestem pewien co do konsol Slim, ale wydaje mi się, że to też nie jest supportowane. Tak. Wystarczy, że nasza konsola jest podłączona do zasilania. Włączamy ją z tyłu przyciskiem. Następnie przytrzymujemy przycisk wysuwania dysku i ponownie włączamy. Jak widzicie, wiatraki rozkręcają się na maksa. Oczekujemy około 30 do minuty, 30 sekund do minuty. Po zakończeniu czyszczenia powinniśmy usłyszeć sygnał, no właśnie taki. I teraz możemy wyłączyć zasilanie z powrotem. Włączamy z powrotem konsolę. Właśnie w ten sposób czyścimy wiatraki w nowszych modelach 80 i 40 gigowych. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na psx360.pl.